Um, spoiler, zgubiliśmy się i odnaleźliśmy fajne miejsce do relaksu. Ej, Tymon, no to dalej szukamy tego miejsca?
Gdzie? Okej.
Hmm.
Ej, no czekaj, muszę skopać trochę drewna. Chodź tu.
Dobra. Jedno wystarczy. Dobra. I dla ciebie też jedno.
Mm, Ale dobrze grzybowo.
Dla ciebie. No i chodźmy.
Okej. Dobra. Fajnie tutaj. Dużo płatków.
No i coś znalazłem, znalazłem coś.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu, tu, tu. Ej, fajne miejsce.
Aha, trochę sobie skręciłem nogę. Idę popływać e, w stawie i czegoś jeszcze.
Spoiler, spoiler. Em, to jest właśnie miejsce do relaksu. Ty, ty
Kolejny spoiler, to jest rzeka bogów.
usiądź, usiądź tutaj jest.
Ja już zjadłem moją piłkę. Ale do...
No to już, już nie, już nie. Ej, fajne to miejsce jest. Szkoda, że wcześniej tego nie znaleźliśmy.
Wylagowało mnie, jeszcze raz musimy. Albo